Habitat Lunares to miejsce unikatowe w skali świata. Stacja badawcza znajduje się na terenie pilskiego lotniska. Panują w niej warunki zbliżone do tych, które astronauci mogą zastać w prawdziwej bazie na Księżycu lub na Marsie.
Jednym z celów tutaj misji było zbudowanie specjalnej konstrukcji na powierzchni Księżyca.
Udział w analogowych misjach biorą naukowcy i pasjonaci astronautyki z różnych części globu. Uczestnicy misji prowadzą badania oraz testują wyposażenie czy łaziki.
It definitely looks like an asteroid.
Wyniki badań uzyskane w ten sposób są później wykorzystywane między innymi w publikacjach naukowych, które stanowią prawdziwe przygotowanie do eksploracji kosmosu. Ekipa filmowa postanowiła pokazać to na dużym ekranie.
Staramy się kompleksowo pokazać życie analogowych astronautów w takim habitacie, czyli poprzez ich codzienne działania, codzienne życie, jedzenie posiłków, spanie, po badania, bo nie możemy zapominać o tym, że to są misje przede wszystkim naukowe, aż po wejścia tak zwane E V A, czyli symulujące spacer kosmiczny po powierzchni Księżyca chociażby.
Zdjęcia do pierwszego w historii telewizji Asta anglojęzycznego dokumentu trwały przez kilka dni sierpnia ubiegłego roku. Ze względu na specyfikę i warunki panujące w habitacie nie tylko okres zdjęciowy, ale i postprodukcja materiału była wymagająca.
Są odwzorowywane takie warunki, aby symulować no, sytuację i dzień, i zmieniające się pory dnia, tak jak to by było gdzieś na stacji badawczej, na jakiejś, powiedzmy, innej planecie. I pod tym kątem właśnie te sztuczne takie warunki w izolacji, w zamknięciu, no, były zupełnie inne niż, niż na co dzień mamy do czynienia, kręcąc różnego rodzaju produkcje.
Za postprodukcję obrazu i dźwięku odpowiedzialni byli specjaliści związani z Łódzką Szkołą Filmową. Efekty można będzie zobaczyć w trakcie przedpremierowego pokazu filmu. Ten odbędzie się w piątek ósmego kwietnia o godzinie osiemnastej w Regionalnym Centrum Kultury. Wstęp wolny. Bezpłatne bilety można pobrać w kasie R C K u.